I've been far and I've been wide, baby. I even sailed to the seven seas. But I ain't never seen that something. That's your eyes staring at me.
102 metry!
Pack up my suitcase, head on down the road. And baby, when I come back, by then my love might have even shown. I said, I don't want no skinny woman. A one who's got no sense of style. I want a girl with a diamond ring on her finger. One who knows how to say that thing. I just can't find this girl nowhere. Until I do, I will stay alone. If we can learn to love each other, then the truth will set you free. Oh, maybe pain and sorrow, there's no tomorrow, will take a hold of me. Baby, baby, baby. I'm all alone, baby, won't you come along and help me? I ain't the seventh son, but I know where I'm from. Let's head on, dead on.
Pierwszy samochód. First car. Erstes Auto. Powinno być małe, tanie i stosunkowo nie stare. Tak naprawdę zaprzeczyłem tym trzem rzeczom, ponieważ to jest Audi 80 z roku 1980. Wielkością jest ten samochód no jak C-klasa, jak A4, jak BMW serii 3. A tak właściwie to nie jest mój pierwszy samochód. To jest mój pierwszy samochód, który jest tak naprawdę w dokumentach na mnie, który sam sobie osobiście kupiłem. Bo poprzednikiem było Audi A4 B5. Nie jestem zwolennikiem nowszych Audi. Mimo wszystko moim pierwszym i drugim samochodem właśnie było Audi. Szczerze mówiąc, nigdy nie spodziewałem się tego, że w wieku 18 lat kupię sobie ponad dwa razy starszy samochód. Jestem samemu sobie pełen podziwu. <laughs> No i generalnie od momentu kupna do teraz zostało zrobione. Ale tak naprawdę w tym momencie ten samochód staje się dla mnie niezawodny. Mimo posiadania silnika 1.6 na gaźniku, to jest wersja 85-konna, to będąc szczerym, jestem naprawdę zadowolony z póki co niezawodności tego samochodu. Takie odezwanie się do moich starszych widzów, którzy jakby od jakiegoś czasu, od jakiegoś większego czasu śledzili mój kanał albo gdzieś tam zostali tu wcześniej na dłużej. I chciałem poinformować, że nie było mnie z tego powodu, że po prostu nie miałem pomysłu na to wszystko, nie miałem weny, po prostu nie miałem czasu. Jestem w ostatnim czasie strasznie zajęty, ale trochę już rzeczy mi się zwolniło i postanowiłem zacząć coś, co zawsze chciałem zacząć, czyli tak naprawdę serię vlogów motoryzacyjno-życiowych. Mógłbym zacząć przepraszać Was za to, że film jest cięty, ale to jest spowodowane tak naprawdę, że dawno, dawno nie występowałem przed obiektywem, co spowodowało delikatne zamknięcie się mnie. No i muszę się po prostu odblokować. Mam nadzieję, że to nastąpi w kilku najbliższych odcinkach. Co tak naprawdę będziecie mogli zobaczyć w tych wszystkich vlogach motoryzacyjno-życiowych. <laughs> Tak naprawdę kilka podróży na pewno, bo planuję kilka naprawdę fajnych podróży razem z moją dziewczyną. Na pewno to, jak robię ten samochód, ponieważ no, trochę rzeczy już było w nim zrobione, ale jeszcze trochę jest do roboty. Generalnie to pierwszy raz, tak by the way, pierwszy raz od paru, paru dni o 6 rano jest słońce tak naprawdę. I bardzo mnie to cieszy, bo w końcu mogłem umyć samochód i I prezentuje się troszeczkę lepiej niż wcześniej, chociaż że widzę, że będę musiał po powrocie do domu powycierać ślady po twardej wodzie. Czekam na przyjście tak naprawdę statywu na telefon. I muszę sobie po prostu przystawkę na telefon, na szybę załatwić, bo no trochę ciężko będzie właśnie robić te vlogi, no trzymając właśnie ten telefon w ten sposób. Wracając do historii tego samochodu, to to jest, jak już mówiłem, Audi 80, które w 1981 roku zostało sprowadzone z Niemiec, czyli tak naprawdę jako nowe, i jeździło po Nowej Soli. W roku tam bodajże 2000 czy przed 2000 pojechało na chwilę do Zielonej Góry, pojeździło tam parę lat i wróciło z powrotem do Nowej Soli. Rozmawiałem z paroma poprzednimi właścicielami. No i co się dowiedziałem? Tak naprawdę, że tym samochodem generalnie to od końca lat 80. były wożone papierosy. Co jestem w stanie zauważyć, ponieważ już kilka razy ściągałem boczki drzwiowe i nieraz widziałem już wyrobione te klipsy na trzymające boczki. Jaki planuję mieć zamysł na ten samochód? Ten samochód ma w sobie troszeczkę niezgodności oryginalnej, ale to mi kompletnie nie przeszkadza, ponieważ duża część części jest od Polifta, między innymi kierownica i hamulce z przodu, ponieważ hamulce z przodu zostały zmienione. Jest z przodu lotka od wersji GTE, która mi się naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocno podoba. Planuję znaleźć, oczywiście cały czas obserwuję internet, planuję znaleźć lotkę tylnej klapy i jeśli mi się uda, to emblemat, ponieważ wersja GTE też występowała z silnikiem 1.6, tylko że on miał no, coś pod 100 koni, chyba 101 czy 102, nie pamiętam dokładnie, ale chciałbym, żeby ten samochód wizualnie prezentował się na bardziej taką delikatnie usportowioną wersję starszego wozu niż taki dziadkowóz, grzybowóz. Dobrze, jedyne co zostało mi w tym odcinku to pożegnać się z wami i podziękować wam za uwagę poświęconą mi. Mam nadzieję, że jeśli będziecie zainteresowani, to zostaniecie. Nie będę was namawiał do subskrypcji, ponieważ chyba sami logicznie myślicie, jeśli będziecie chcieli dłużej tutaj zostać, no to zostawicie tego suba. Ja wam bardzo dziękuję i życzę wam miłego dnia.